Cześć, witajcie w kolejnym odcinku Zagrajmy w The Elder Scrolls pięć Skyrim. Z tej strony Andzie i ruszamy z chyba kolejnym questem daedrycznym. Myślisz, że Dagon naprawi brzytwę?
Już w czasach chłopięcych wyczuwałem dziwną aurę przeznaczenia otaczającą kult mitycznego brzasku. Teraz wiem, co to takiego. Nie widzisz tego? To los przywiódł cię do mnie i do części. Dagon musi odpowiedzieć na nasze wezwanie. Jesteśmy tak blisko. Spotkamy się w świątyni.
Okej, spotkamy się w świątyni, chociaż mam bardzo złe przeczucie. Pan zmia... Bo, co to to było? To był niezły teleport. Chwileczkę, gdzie jest ta świątynia po pierwsze? Ta świątynia jest... Pojazd. Świątynia Merusa Dagona. No to się teleportujemy, już tam byliśmy raz. Przy okazji zwiedzając jakiś smoczy szczyt prawdopodobnie, bo tam obok był. Z tego co zauważyłem na mapie.
Dobrze, jesteś. Umieszczę części na ołtarzu, a Dagon do nas przemówi.
A, to jest e, prawdopodobnie ten daedryczny książyc.
Melunesie Dagonie, panie zmian, przynieśliśmy ci twoją brzytwę. Błagamy cię, przywróć Tamriel dawną chwałę tego ostrza. To nie działa. Może ty spróbujesz, po prostu połóż dłonie na ołtarzu.
Coś, czym że może nas wkiwać.
Ty, śmiertelna istoto, jesteś godna, by do ciebie przemówić. Udało ci się zgromadzić fragmenty mojej brzytwy. Obserwowanie tego umiliło mi czas. Ale Dagon nie wskazuje zwycięzcy, dopóki pionek jest na planszy. Zabij Silusa. On i jego rodzina nie są mi już potrzebni.
Hmm, pomógł mi odnaleźć fragmenty, zasługuje, by żyć. Eee, e, on mi właściwie nie pomógł, więc bądźmy raz... E, e,
Zabij go. Zajmij prawowite miejsce mojego czempiona, albo cię zmiażdżę.
Czekaj, czekaj, nie zabijaj mnie. Jest inny sposób.
To znaczy?
Mogę zanieść te części z powrotem do mojego muzeum, zamknąć je w gablocie. Ty dostaniesz mnóstwo złota, ja skompletuję kolekcję i nikt nie zginie.
Dagon przemówił.
Dobrze, ale nie polegnę bez walki. Nie trzeba było.
E? Że dlaczego nie mam? Eee, nie. Dlaczego on nie został odrzucony? Poszedł. Co on ma tutaj? Ametyst, rubin, srebrny pierścień, szklany sztylet, ulotka z muzeum to ja już mam, złoto, o, i złoty naszyjnik z diamentem. Okej.
Jestem zadowolony, śmiertelna istoto. Dam ci swoją brzytwę. Użyj jej, by siać zniszczenie w Tamriel.
Okay. Będę korzystać z brzytwy, jak uznam za słuszne.
Oszczędź mi swojej żałosnej dumy. Jesteś jedynie instrumentem moich ambicji, śmiertelna istoto. Nigdy o tym nie zapominaj.
Hm.
Umieść ręce na moim ołtarzu po raz ostatni, a na własne oczy przekonasz się o potędze Mehrunes'a Dagona.
Uuu.
Zanim odejdziesz, śmiertelniku, ostatnie wyzwanie. <laughs>
Aha. Tylko mnie coś interesuje. Dagger, dagger. Trafienia mają niewielką szansę na natychmiastowe zabicie. Aha.
Szukasz śmierci?
O, dremory. Podejdź, podejdź. Hm. Dremora Markynas. Serce Dedry. Klucz do świątyni Mehrunes'a Dagona. Szklana buława pożogi, jej nie wezmę. Serce Dedr, klucz. Okej, i to wszystko byłoby wtedy, co mieli mi do zaoferowania, więc ruszamy do świątyni. No i
Nikt nie ucieknie!
Jakiś wróg jeszcze tu był? Nie widzę. Eee, serce Dedr. Naprawdę dużo teraz serc Dedr idzie zdobyć. Eee, ale nie, ja chcę smoczą zbroję mimo tego. Dla klimatu. Eee, orkowe strzały, mikstura, większy klejnot dusz, złoto. Dremora, chuchrl, pff, może czyrl. A, wolniejszego zniszczenia, eliksir siły, klejnot dusz, sztabka złota. Sztabce złota nie odmówię. Szkatuła jest niestety już pusta. E, tu jest też sztabka złota. E, rafinowany księżycowy kamień, księga czarów, ognisty pocisk. To też weźmiemy. Szklana zbroja odrodzenia. Nie, dziękuję. Ale tą sztabkę złota nie. Te dwie sztabki wezmę. Eee... Ojeny. Sztabki ebonu są tu nawet. Jestem już przeciążony. Mm. Pff, co by tu wywalić? Lutnie finalnych. Yy, Kiełhorkera i talerz oczywiście. I to już starczy. Teraz co tutaj? Elfie buty. Księga czarów, płaszcz błyskawic. Zobaczymy teraz co do tych ksiąg. Okej, nowe czary. A, zniszczenie. Ognisty pocisk, wybuch. Nowicjusz, uczeń, czeladnik. Aha. dwadzieścia pięć obrażeń, aha, aha. Jeszcze tu jest kostur wypędzenia, ale to już jest za dużo. E, nie to menu, oczywiście. Eee, kostury są bardzo dużo... Nie. Pozbędziemy się tego szklane, szklanego. Ponury siekacz, e, dziewięćset dwa. Value, kostur furii też wywalimy to. Ale chwileczkę, te dremory mają przecież chyba zbroję. Tak, mają dedryczne zbroje, ale nie chcą, nie idzie je zdobyć w ten sposób. I Skyrim.
Okej. I teraz chciałbym wrócić do Białej Grani z powrotem. Dlaczego ja chcę wreszcie dobić do setnego poziomu kowalstwa? Mamy farta, że ten kowal w Gwieździe Zarannej nas podszkolił. Boże.
Potrzebujesz czegoś?
Mm, ja nie. Wy? O, mogę jeszcze swoją ebonową zbroję ulepszyć. Eee, poproszę. Mm, to też ulepszymy. Też. Zawsze o jakiś kroczek mały jesteśmy bliżej. Różne tutaj nic nie możemy zrobić. Nie, ja nie chcę. Kamień szlifierski, mogę coś tu...
Potrafisz wykonać zleconą robotę.
E, chwileczka, chwileczka, chwileczka. Brzytwa Merusa. Było coś do ulepszenia? Sztabka ebonu jest wymagana, aha.
Mam tu parę... Rozejrzyj się.
Rozejrzę się, tylko pokaż mi. E, u ciebie sprzedam to i to. E, ruda, ruda srebra, ruda złota, ruda żelaza. O nie, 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 co ja robię? W drugą stronę, w drugą stronę. Ruda żelaza. Rafinowany malachit. E, paski skóry też weźmiemy. Sztabka rtęci, stali. To już chodzi po prostu o spamowanie rzeczami.
Zajrzyj do sklepu, jeśli będziesz czegoś potrzebować.
Różne, sztabka srebra, sztabka złota, mm, sztabka rtęci, e, sztabka stali. E, I teraz ile mam tych sztabek żelaza? Ingot, o, o, o. E, ruda, ruda, żelazo, okej. Chociaż nie.
Nie twierdzę, że jestem najlepszym kowalem w Białej Grani. Ten tytuł należy się Eorlundowi Siwowłosemu. Jego stal jest legendarna.
Ach, czemu musimy iść zaraz, nie, czemu nie możesz najpierw wszystko w, do srebra, a później dopiero?
No, daj. No, wszystko do złota mi najpierw przetapia. Damn it! No dobrze, najpierw spróbujemy z biżuterią, srebrnym naszyjnik ze szmaragdem. Eee, tu też mogę szmaragd użyć, granat mogę też tu użyć. Eee, srebrne wysadzone, dwa granaty bez skazy. Szukam właśnie, co mogę tutaj użyć, a co nie mogę w, sr-, w złotym użyć. Nie mogę ametysty użyć. A mam dwadzieścia siedem, mam granaty, mam rubiny. Dwa granaty bez skazy. To się wykorzysta ze szmaragdem. I jeszcze to się... O, o, o. Być może, być może. Okej. Zrobimy wtedy coś takiego, że... Okej. Dodatkowe energii... Dobrze. Faworyt. To... Okej. I rob... I dajemy...
Mam tu parę niezłych egzemplarzy, jeśli wezmę cię zakup.
Okej. I teraz ciągle będziemy tak robić.
W środku jeszcze więcej.
Bo co też ten... Okej. Mikstura niezwykłej magii.
Nie twierdzę, że jestem najlepszym kowalem w Białej Grani. Ten tytuł należy się Eorlundowi Siwowłosemu.
No dobrze, dobrze, dobrze.
Legendarna. Ja chcę tylko dostać szansę. Znasz mojego ojca? Jest zarządcą w Smoczej Przystani.
Okej, i teraz spróbujemy wszystko przetopić. A mam jeszcze sześć. U. Chwileczkę, jeszcze musimy chwileczkę odczekać.
Biżuteria. No chodź do jasnej cholery, już tak bliziutko jesteśmy tej całej sprawy, że...
Pomagam mojemu ojcu bardziej, niż się ludziom wydaje.
Dobrze, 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 mnie to właściwie nie interesuje. Okej, różne. Okej. Hmm. Teraz już powinno być, czy może srebro? Ach, no dammit. Orker. Nie, co ludzie też wyrzucają.
Mam tu parę niezłych egzemplarzy, jeśli interesuje cię zakup. W środku jest ich jeszcze więcej.
I już naprawdę jesteśmy bardzo bliziutko.
Nie twierdzę, że jestem najlepszym kowalem w Bia... Znasz mojego ojca?
Masz jeszcze...
Najlepszą broń i pancerze.
Masz coś, rafin... Malachit. Nie wiem, czy malachit do czegoś mi się przydałby. Skóra, korund.
Zajrzyj do sklepu, jeśli będziesz czegoś potrzebować.
Jeszcze zalecę do Belethora. Może on będzie miał jakieś tam e, rzeczy na sprzedaż. To, to znaczy srebro, złoto, byle co, żeby to przetopić.
Mam tu coś dla każdego. Wszystko jest na... Dla niektórych to nic, dla mnie jednak jest bardzo cenne.
Mm. Ingot, ruda srebra, żelaza, sztabka ebonu. Okej. Coś mogę mu sprzedać. To sprzedam, to sprzedam. Serce Daedry zostawię. E, to sprzedam mu. E, e, tru, wszelakie trucizny sprzedam mu. E, potion. To zostawię. E, kondycja. E, aha, aha. Mam sporo tutaj zaklętych. Chwileczkę, typ.
Pokaż. Złoty pierścień ze szmaragdem, ale już on nie ma nic. Fragment klejnotu dusz, granat. Dlaczego fragmenty on sprzedaje? Granat bez skazy. A nie, ja chcę kupić od niego jak chcę. Ebonowy szpon. A, granat, ruda księżycowego, wytrychy się co... Nie, wytrychy po co? Pomniejszy, wielki klejnot dusz się kupi. I się sprzeda. Dwie rzeczy. Zawsze to coś.
Wróć kiedyś.
Ruda złota, ruda srebra. Ups, F P S-y. Przemiana wzrasta do trzydziestego drugiego poziomu.
Pomagam mojemu ojcu bardziej, niż się ludziom wydaje.
Sztabka złota. Już mogę drugą. Jestem taki... <laughs> Jeszcze jedna. O, i teraz powinna być ta sztabka. Sztabka, sztabka, sztabka. Tak. Teraz mów, że setkę dobiję. Mów, że setkę dobiję.
Myślisz, że rady, których mój ojciec udziela Jarlowi, pochodzą wyłącznie od go? Ha.
Damn it.
Powiedzmy, że doradzam doradcy. Wykrztuś to z siebie.
No próbuję.
Mam tu parę niezłych egzemplarzy. Hmm, miecze, hełmy, praktycznie wszystko, czego zapragniesz.
A, ruda korundu. Kurde.
W porządku.
Ajajajajajajaj. Spróbujemy jeszcze inną. A nie, nie będę latać do Eorlunda.
Nie twierdzę, że jestem najlepszym kowalem w Białej Grani. Ten tytuł należy się Eorlundowi Siwowłosemu. Jego stal jest legendarna. Ja chcę tylko dostać szansę.
Okej, teraz, teraz, teraz. Jak wygląda złoto? Okej, okej. Okej. Różne.
Znasz mojego ojca?
Daedryczne rękawice.
Jest zarządcą
Poszłoby to wykuć, ale... E, chwileczkę. E, biżuteria najpierw. Złoty naszyjnik.
Pomagam mojemu ojcu bardziej, niż się ludziom wydaje.
Kamień szlifierski.
Już jesteśmy bardzo bliziutko. To kowalstwo nie do, to do kowalstwa nic nie dodaje, ale to... Hmm. Pancerz o cztery czy o pięć? O pięć. Noż to kur... Jak? Nie mówię co. To już wnerwia człowieka.